Cześć, dzień dobry kochani. Mamy sobotę, więc jak zawsze jest dostawa. No i jak zawsze jest też konkurs na początek. Dziś do wygrania będzie ta przepiękna Rhaphidophora hongkongensis. E, także zobaczcie, jaka duża, gęsta i dostanie ją e, jedna osoba, która e, do poniedziałku do dwudziestej pierwszej nam napisze komentarz tutaj pod filmem na YouTubie, który nam się najbardziej spodoba. A temat dzisiaj jest taki, ponieważ mamy dzisiaj bardzo dużo różnych ciekawych maluszków roślinnych, no a też nasze ludzkie maluszki skończyły szkołę. Nie wiem, jak tam u Was sytuacja, no pewnie różnie, pewnie już część z Was ma dzieci odchowane, pewnie nie ma wcale, część nie ma wcale. Natomiast u mnie jest tak, że mój pierwszaczek pierworodny zmienił się w drugoklasistę, więc taki też weekend pełen wrażeń dla nas. No i w związku z tym właśnie jest konkurs taki trochę związany i z tymi maluchami w szkole, i z tymi naszymi dzisiejszymi maluchami. No, piszcie nam jakieś swoje takie najzabawniejsze wspomnienie z dzieciństwa, co żeście kiedyś może zbroili, dostaliście po łapach czy pasem, albo właśnie jakieś wasze śmieszne zakończenie roku. Ja kiedyś byłam świeżo wpadnięta pod samochód, poszłam z gipsem, także bywa i tak. No a ja zapraszam Was na zwiedzanie magazynu. Dzisiaj naprawdę jest co oglądać, bo mamy dzisiaj bardzo dużo kolekcjonerskich filodendronów, że chociażby Jose Buono wy, wymienię, czy White Wizarda. Także słuchajcie, let's go! Gdybym jakoś miała tą dzisiejszą dostawę tak tematycznie określić, no to dzisiaj zdecydowanie mamy kolekcjonery i naprawdę jest ich dużo i są piękne i wspaniałe i rzadkie. I mamy też bardzo dużo maluchów, a nawet mamy jeszcze taki miks, mamy kolekcjonerskie maluchy, ale zdecydowanie gdzieś tam tych maluszków też jest dzisiaj sporo.
I to takich, których nie ma w regularnej sprzedaży, tylko się dzisiaj wyjątkowo trafiły, więc myślę, że będziecie zadowoleni. No a a propos kolekcjonerów, no to na, na dobry początek, słuchajcie, Jose Buono, Philodendron Jose Buono. Tu dzisiaj dziewczyny już po prostu od rana w magazynie e, tupią koło niego, <laughs> nie mogą e, przejść obojętnie. E, naprawdę jest przepiękny, gigantyczne liście, w ogóle duża roślina, taka fajnie już rozrośnięta. No i ten pstrokaty wzór na liściach. No słuchajcie, myślę, że, że się na pewno ktoś skusi, nie wierzę w to, że nie, e, bo jest naprawdę piękny. E, no o ile musicie się pośpieszyć, bo tutaj dziewczyny z magazynu też bardzo e, zapowiadają, że będą polować. E, no i tutaj mamy z kolei, słuchajcie, e, Rhipsalisa monacantha. Bardzo ładny, e, taki ciekawy patyczak o płaskich pędach, e, ale uwaga, bo bardzo kłuje. Już mnie tutaj zaatakował, <laughs> więc jestem na niego zła i go odwieszę. Nie no, żartuję, ale trzeba, musicie uważać, bo te naprawdę ma kolce bardzo grube i bardzo kłujące. Dobra, lecimy po kolei. Kolekcjonerów jest dużo, nie będę Wam ich na początku kumulować, tylko lecimy po kolei, żebyście oglądali dalej i cierpliwie poczekali. Ale nie no, co chwilę coś będzie wypełzać dzisiaj, bo naprawdę jest tego dużo. Schefflera Melanie, bardzo ładna roślinka, taka drzewiasta jak dorośnie w pokroju, z piękną wariegacją, taką żółtą, intensywną i, i dużą, rozliczną. Także też można dzisiaj się zaopatrzyć. No i teraz będzie coś naprawdę pięknego, czego chyba od roku nie było w dżunglu, bo nie było dostępne u naszych dostawców. Ceropegia African Parachute. Naprawdę przepiękna roślina, bardzo oryginalna. Zobaczcie na te kwiaty. One faktycznie wyglądają jak spadochrony, są bardzo duże, bardzo ciekawie wybarwione. No i cała roślinka jest taka bardzo grubaśna. Widzę, że tutaj dość szybko rośnie. O, i tych pączków tutaj kwiatowych naprawdę jest sporo. Także polecam Wam, to jest rzadkość w sprzedaży, a naprawdę bardzo ciekawa roślina i ładna. No i po raz kolejny dzisiaj wanilia, bo ostatnio no, bardzo szybko się sprzedała. Także jeżeli się tydzień temu nie załapaliście, to proszę bardzo, można mieć w domu swoją własną wanilię, nie do, która nie dość, że jest pnączem, to jeszcze jest storczykiem, no i jeszcze z wanilią, tak? Więc w ogóle fajna sprawa. Dalej idąc, mamy sobie hibiskusa variegatę, który nas cieszy przepięknym e, rysunkiem liści, przepiękną wariegacją, a także bordowymi łodygami. Bardzo ładny okaz, można go uprawiać zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Kwitnie na czerwono.
Dalej idąc, e, mamy sobie taką peperomia jelly. E, ona jest bardzo ładna, e, bo jest pięknie wybarwiona. Tutaj jest e, prawdziwa mieszanka zieleni, żółci, czerwieni. Liście są bardzo grube, duże i wydłużone w kształcie i rosną na takich też grubaśnych, sukulentnych, bordowych łodygach. Także bardzo ciekawy okaz, polecam Wam. No i doszliśmy, słuchajcie, do właśnie kolekcjonerów. Tu Wam pokażę to, co Wam mówiłam, jednocześnie kolekcjoner i maluszek. Słuchajcie, po raz pierwszy w sprzedaży, przynajmniej ja widzę po raz pierwszy, Syngonium Milk Confetti, właśnie rozmiar maluch, przepięknie wybarwione, bardzo jasne, takie mleczne, pistacjowe listki z bardzo nieregularną, rozciapaną, powiedziałabym, wariegacją różową, bo tu od, od bardzo drobnych, nielicznych kropeczek po takie zupełnie half-moonowe liście, także bardzo to jest zróżnicowane i, i pięknie wygląda. No to Wam bardzo polecam. Dalej idąc, Syngonium Wendlandii, które od jakiegoś czasu jest dostępne w sprzedaży, ale też no, nie należy do tych takich syngoniów bardzo popularnych i bardzo e, takich, no nie chcę powiedzieć, o może powszechnych, o. No i coś, co myślę, że Was na maksa ucieszy. Słuchajcie, zobaczcie, Syngonium Strawberry Ice. To jest jedno z najbardziej poszukiwanych kolekcjonerskich syngoniów. E, no, swego czasu to w ogóle było, miało cenę kosmiczną, ale teraz też po prostu jest bardzo ciężko dostępne, a co za tym idzie, jest cenne i dzisiaj jest w całkiem niezłej cenie, także naprawdę polecam to Waszej uwadze. Zobaczcie, jakie te liście są charakterystyczne i ciekawe. Także tu myślę, że też będzie, słuchajcie, szał. A my sobie idziemy dalej. Jeśli chodzi o pnącza, to dzisiaj oczywiście to nie koniec jeszcze. Widzę, że tu mi dziewczyny trochę nie posegregowały dzisiaj do końca na wózku, ale to nic. Mamy sobie, zobaczcie, takie wielkie epipremnum złociste. Naprawdę to jest zwykła dwunastka, a jest dziesięć razy takie jak zazwyczaj. Naprawdę gigantyczne, rozrośnięte, bardzo długie łodygi i bardzo dużo, także dobry moment. Mamy też, słuchajcie, z Scindapsusa Silver N. I od razu Wam zestawię razem Trebi, żebyście mogli też sobie porównać. Trebi ma większe liście i trochę inny rysunek, ale bardzo dobrze wyglądają koło siebie, także nie bójcie się robić różnych e, machlojek z nimi i e, różnych ciekawych aranżacji i kombinacji. E, dalej roślina, którą, która niestety jest mało popularna, mam takie wrażenie, a ja bardzo nad tym zawsze ubolewam, bo ją bardzo lubię. To jest skalnica rozłogowa, czyli Saxifraga stolonifera.
która jest w ogóle spokrewniona i z, bego-, z pelargonią, i z truskawką i rozmnaża się właśnie przez takie stolony, czyli no takie rozłogi, na końcu których są malutkie sexy fragi kolejne. Co jest ciekawe, to można ją też w cieplejszych rejonach Polski uprawiać jako roślinę okrywową w gruncie. Ale zobaczcie, no jest naprawdę przepiękna. Skuście się, bo bardzo ją Wam polecam. Nie jest trudna w uprawie, a jest naprawdę śliczna i wdzięczna. I tutaj sobie pomyślcie, że na każdym tym pędzie będziecie mieć malutką skalnicę, co przepięknie wygląda. Dalej mamy sobie peperomię rotundifolię. To jest peperomia o okrągłych liściach i o pokroju takim zwisająco płożącym. Listki są drobne, nie aż tak bardzo sukulentne, ale też nie przypada za moczeniem. No i słuchajcie, no nie może go zabraknąć. <laughs> To jest nasz bestseller numer jeden na liście przebojów Jungle Boogie od wielu tygodni. Fiołek z wariegacją, także dzisiaj znów się pojawia. Zachęcam, jeżeli jeszcze nie macie, bo naprawdę jest przepiękny. No i coś, kolejny ciekawy maluch, roślinka, którą ja bardzo lubię, Hoya australis. To jest hoja o liściach takich ciemnozielonych, skórzastych, dość grubych, sukulentnych. No i tutaj taki maluszek w szóstce. Jeżeli chcecie właśnie nie za drogo i nie za dużą roślinę od razu, to dzisiaj jest super okazja. I z maluszków jeszcze mamy, słuchajcie, Sansevierię Jade Pagodę. To jest przepięknie wybarwiona Sansevieria o ciemnych liściach z intensywnie żółtą obwódką, taką no, żółto, żółto-beżową. No i też coś, co nie wiem dlaczego, ale dość rzadko bywa, opuncja. I to jest opuncja i jamajska, żeby było ciekawiej, bardzo ładna, lekko takie wydłużone pędy i nie okrągłe, a takie wieloboczne, powiedziałabym. No i jak widzicie, mnóstwo nowych już przyrostów idzie. Ona tak właśnie rośnie, że te człony e, tak się nadbudowują, tworząc z czasem takie opuncjowe drzewko. Kolejny maluch, trochę z innej parafii, e, plebodium. Zobaczcie, jakie piękne plebodium złociste, też maluszek, ale widać, że tutaj no już ładnie rozrośnięty. Przepiękne, włochate kłącza już mu się zaczynają kształtować, także też Wam e, polecam. No dobra, jedziemy dalej. Mamy sobie hoję kruchniane Eskimo, kolejna hoja na dziś. Przepiękne, srebrne liście z zielonym splashem. Troszkę częściej podlewajcie, bo te liście nie są aż tak bardzo grube i sukulentne. Teraz coś dla wielbicieli roślinek mniejszych.
Tutaj mamy fitonię Skeleton, fitonię Snow N i niedośpian, czyli Hypoestes. Zobaczcie, jak pięknie komponują się razem. To są roślinki, które wymagają stale wilgotnego podłoża i sporej wilgotności powietrza. Dobrze się też odnajdują w lasach, w słoiku. No i nie rosną duże, więc to jest też fajna opcja, jak chcecie sobie zrobić jakąś taką kompozycję albo takie właśnie zestawienie drobniejszych roślinek. Nie macie miejsca, no to to są dobre kandydatki, bez wątpienia. Dalej mamy Calathea Beauty Star. To jest naprawdę piękna kalatea, która w dodatku dość dobrze znosi gorsze trochę warunki, czyli nie potrzebuje aż tak dużo bardzo wilgotności i radzi sobie w naprawdę ciemnych miejscach. Taka jest do zadań specjalnych, jak na kalateę oczywiście. Teraz lecimy z obiecanymi maluchami dalej. Mamy, słuchajcie, Alpinię variegatę. To jest ciekawa roślina, która rośnie bardzo dużo, a dzisiaj właśnie w takich maluszkach możecie ją dorwać. No i też to przed chwilą Wam pokazywałam, też Calathea Beauty Star, tylko maluch. Kolejny maluch to, słuchajcie, łosierogi malutkie, ale też już ładnie rozrośnięte. Ta sadzona całkiem taka jest spora, jak na tą małą doniczkę. Mamy również marantę kerczowane, o, tutaj poprawię listka, marantę kerczowane, która też jest w takich mniejszych rozmiarach. I z kalateowatych jeszcze, słuchajcie, Calathea Roseopicta Rosie, która ma liście takie różowo-czarne. Doszliśmy do kolejnej dzisiejszej perełki. Słuchajcie, zobaczcie, Philodendron Billietiae naprawdę prześliczny. Bardzo ma duże liście, one są takie super długie. I piękny pomarańczowy kolor łodyg, taki dość rzadko spotykany. No jednym słowem roślina super piękna, kolekcjonerska i naprawdę się tutaj, myślę, ładnie do Was uśmiecha. Dalej wcale jest, słuchajcie, nie gorzej, bo mamy znów te przepiękne, duże melanochrysum. No, coś pięknego z tą rośliną. Tylko Wam pokażę, nie będę chyba nawet nic mówić, bo ona się sama broni, <laughs> chyba nic nie trzeba o niej opowiadać. Przepiękna, przepiękna. Trzeba ją bardzo ostrożnie dotykać, bo jest wrażliwa na uszkodzenia mechaniczne, na to też uważajcie. I dalej też ciekawy filodendron. Też trzeba z nim uważać, bo liście są duże i delikatne. Philodendron squamiferum. Liście są bardzo piękne w kształcie, no i do tego jeszcze ta włochata łodyga, która się kojarzy z jakimś takim, nie wiem, czworonogiem wręcz, czy jakimś misiem, czy pluszakiem. Bardzo ciekawy filodendron i naprawdę, słuchajcie, bardzo szybko rośnie, więc to jest też fajne.
No a my sobie lecimy dalej. E, mamy takie całkiem już spore e, Pink Princeski. Jeżeli się czaicie właśnie na większe okazy niż te maluchy, e, a są w dobrej cenie bardzo, także myślę, że tu się można skusić jak najbardziej. E, no i dzisiaj widzę, że przyszły przepiękne, o nie, będą mnie kusić. E, przepiękne e, Scindapsusy Moonlighty. Naprawdę, zobaczcie, jakie mają długie pędy i w ogóle jakie są gęste. E, no, także Wam polecam, bo są naprawdę w dzisiejszej dostawie bardzo fajne. E, I teraz jeszcze sobie idąc dalej, znowu wracamy do maluchów. Mamy sobie Philodendrona Green Princess. E, to jest taki, powiedzmy sobie, zwykły filodendron, ale bardzo ładnie rośnie, nie sprawia problemów, jest taki chętny do współpracy i prosty. E, tutaj mamy Birkina. Nie wiem, czy widzicie, tutaj na tym liściu już paski się zaczynają, więc będą na pewno bez obaw. No i teraz coś bardzo ciekawego, co też rzadko się pojawia. Mamy trzy filodendrony kolekcjonerskie, e, takie właśnie w maluszkach. Mamy tak, e, mamy e, White Knighta, zobaczcie, e, White Princess do pary, też maluszka, ale to jeszcze nie koniec, bo do tego wszystkiego jeszcze jest White Wizard. Widzicie, one są bardzo do siebie podobne, zwłaszcza w tak młodym wieku, ale jednak różnice w kształcie liści i wybarwieniu widać, więc myślę, że tutaj, jak Wam jeszcze zostawiłam razem, to nie będzie wątpliwości, aczkolwiek skupić się muszę przy odkładaniu. No i myślę, że Was ucieszę, że znów i siebie przy okazji, że znów powracają te gigantyczne mikansy w szóstkach, jak mutanty po prostu. O, jeszcze większe, patrzcie, mikans w szóstce. Dzisiaj zamówiłam jeszcze więcej, bo ja sama poluję na nie, na nie już od dwóch czy trzech tygodni i po prostu nie mogę się załapać, bo ciągle wykupujecie, więc wzięłam jeszcze więcej. Mam nadzieję, że dzisiaj ja też zdążę. No a kto nie kupi, to trąba dzisiaj już naprawdę, bo takie pędy to coś aż niebywałego, słuchajcie, w takiej doniczce. Dalej mamy, popatrzcie, Philodendrona Scandens. To jest wersja zielona, liście w kształcie serc, zupełnie zielone, ale mamy też wersję, jakbyście woleli, przełamaną żółtym paskiem w kolorach Brazylii, no i tak się też nazywa, Philodendron Brazil. I też widzę, że przyjechały dzisiaj takie wielkie sadzony, pięknie rozrośnięte, a jakbyście woleli trochę mniejsze, to mamy też w szóstkach.
E, I w szóstce też już Wam pokazuję, a właściwie też w dwóch rozmiarach, tak samo jak, e, jak Brazil. Mamy dzisiaj monkey maski, czyli monsterki, zobaczcie, z dziurami. E, albo dwunastka, albo szóstka i też bardzo ładna, już taka wyrośnięta, sadzona, także myślę, że można się pokusić śmiało. E, no i też, e, <laughs> zobaczcie, takie wielkie jak ostatnio, Monstera karstenianum, czasami nazywana Peru. E, no, cóż mogę Wam powiedzieć, sadzonki są naprawdę w cenie takiej regularnej, a w wielkości X X X L i mają gigantyczne liściory. No i sztos numer dzisiaj, nie wiem, osiemdziesiąt, bo dzisiaj naprawdę jest jakaś bardzo dobra dostawa, słuchajcie. I to myślę, że Was też ucieszy. Mamy super gęste i bardzo ładnie wybarwione filodendrony Cobra, czyli inaczej stadlejany, w doniczkach małych, dwunastkach i w naprawdę bardzo fajnej cenie. A tutaj jest co najmniej, z tego co widzę, cztery pięć pędów. Są naprawdę ładne, długie i, i fajnie wybarwione. Także, a cena jest wręcz śmieszna, więc słuchajcie, nie wahajcie się, tylko szybciutko do koszyczka te kobry, bo nie wiem, czy jeszcze takie będą za tydzień. I dalej mamy sobie też jeszcze jeden Philodendron scandens, tym razem lemon lime, czyli żółciutki. No, nasza kolejna ciekawa propozycja na dziś to alokazja Lauterbachiana. To jest bardzo oryginalna alokazja o wydłużonych liściach i stojących pionowo do góry i do tego jeszcze ma takie piękne bordowe łodygi i spody. Naprawdę bardzo elegancka, taka dostojna, robi wrażenie. Jest też sporych rozmiarów, słuchajcie. I mamy też przepiękną, jak zawsze, alokazję Dragon Scale, która właśnie ten smoczy wzorek nam tutaj przypomina. No i ona też jest taka dość prosta w uprawie jak na alokazję, więc śmiało możecie się pokusić. Dalej mamy koleuski po raz kolejny, czyli pokrzywki. Przepiękne, wybarwione, cieszą nasze oko. Możecie też je śmiało na taras czy na balkon dać, też będą ładnie rosły. Są naprawdę niezwykle wybarwione. No i kolejna ciekawostka na dziś, taka kolekcjonerska. Jak zbieracie, no to taki piper w, w nowej, pięknej odmianie. Tym razem liście ma całkowicie zielone, ale też z tą charakterystyczną, taką ładną fakturą. No i po raz kolejny, bo, bo chętnie kupiliście, mimo tego, że jest dość drogi, bo to bardzo rzadka roślina.
Słuchajcie, fikus z wariegacją. E, także <laughs> polecam, bo dzisiaj znów e, mamy te fikusy. E, są naprawdę przepiękne. Mam wrażenie, że jeszcze nawet troszkę więcej, większe niż ostatnio. E, no, zachęcam, zachęcam, słuchajcie. No i roślinka, którą ja już mam, jestem z niej bardzo zadowolona. To Amydrium zippelianum, też już po raz któryś z kolei, bo cieszymy się, że ciągle je kupujecie, ciągle jeszcze są dostępne. E, przepiękna roślina o takim pokroju ciekawym, liście są bardzo mocno powcinane. Jak na razie nie sprawia mi żadnych kłopotów, więc z czystym sumieniem polecam. Też po raz kolejny Hoya <clears throat> macrophylla albo marginata. Bardzo piękna hoja o super grubych liściach. Ją naprawdę trzeba z rzadka podlewać, bo liście są mocno sukulentne, no i jest przepięknie wybarwiona i koniecznie ją przestawcie też w podłoże takie do epifitów, czy do hoi, do kaktusów. Dalej mamy peperomię Hope, która też jest raczej po tej stronie zdecydowanie sukulentnej. Liście ma super grube, okrągłe i też grube, twarde łodygi. Także też jest tutaj z podlewaniem ostrożnie i ze zraszaniem bym się wstrzymała. Wielkie, piękne potoski na wieszakach. Słuchajcie, zobaczcie, jak ładnie rozrośnięte. Naprawdę duże okazy dzisiaj, fajne, także bardzo Wam polecam od razu. Możecie sobie je gdzieś powiesić na karnisz. Dobrze jest im zmienić podłoże, ale mogą wrócić do tej samej doniczki spokojnie. No i po raz kolejny też roślina, którą ja bardzo lubię, Pseudorhipsalis ramorosa Red Coral, Red Coral. Zawsze sobie język połamię na tej nazwie. Przepiękna, taka, skojarzcie sobie ją z patyczakiem, roślina o pędach, które na końcu pięknie czerwienieją pod wpływem słońca. Rośnie bardzo szybko i chętnie. Też poprzesadzamy w podłoże do sukulentów, ale nie przesadzamy z brakiem wody. Troszkę tam ją trzeba podlewać, bo dość szybko pije, jak na sukulenta, rzecz jasna. No i teraz słuchajcie, gigant, Ficus umbellata. Przepiękne, duże, takie sercowate liście. No i w ogóle duża roślina, rozrośnięta, prześliczna. Słuchajcie, naprawdę, z całego serca Wam polecam, bo jest przepiękny, coś pięknego. I jeszcze z takich wielkich okazów to mamy dzisiaj Rhaphidophorę tetraspermę na paliku i też jest naprawdę spora, tak grubo ponad metr i jeszcze się rozrośnie, bo to jest bestia, która super szybko rośnie. Także też Wam polecam, jak chcecie taką dużą roślinę, żeby na jakiś fajny stojak postawić i już stworzyć takie duże wow. No i ja tu jeszcze mam jedną hojową piękność na dziś, Hoya Mathilde. Bardzo ją lubię. Ma piękne liście, okrągłe, z bardzo ładnym takim białym, drobnym splashem. Gęściutka.
I taka, no naprawdę ładna. Także zachęcam Was też do tej hoi. Do wszystkiego Was dzisiaj zachęcam, bo naprawdę są super rośliny. Tyle na dziś, punktualnie o dziewiętnastej, jak zawsze roślinki wjadą na jungle boogie kropka p l, także zapraszamy Was na łowy. No i co, tradycyjnie już życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknej pogody. Odpoczywajcie, cieszcie się życiem, do zobaczenia.